No dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym, bardzo ekscytującym filmie, gdyż dzisiaj są porządki w szafie i to nie byle jakie. Dzisiaj wprowadzam swoje letnie ubrania, już widzę je tu kątem oka, bo wyjęłam je z szafki, z pudła yy, i po prostu nie mogę się doczekać, aż Wam je pokażę, ale póki to przychodzi szara rzeczywistość, trzeba zrobić porządek w tych nudnych już ubraniach, które już są takie wczesnowiosenne, jesienne, szaro-bure, nijakie. Ja już chcę więcej wzorów, chcę więcej kolorów, chcę więcej słońca. Teraz pogoda za oknem jest taka średnia, jest ciepło, ale y, bardzo duszno i tak deszczowo. Y, natomiast no już jest ciepło, więc już można chodzić w takich letnich rzeczach i mam nadzieję, że to się utrzyma, a wręcz będzie wzrastać. Także zabieramy się za porządki i słuchajcie, na początku sukienki, sukienki weselne i codzienne. Tutaj mam tę sukienkę z, z H M u, która jest taka codzienna. Natomiast jak tutaj widzicie taki po prostu taką fioletową plamę, to jest piękna apaszka. Czaje, to jest polska marka, polecałam Wam tę firmę kilka lat temu w prezentowniku i powiem Wam, że to jest takie cudo. Teraz ja lubię mieć zakrytą szyję, jak jest chłodniej i teraz kiedy jest tak chłodno, ale ciepło, nie wiadomo jak, no to rzeczywiście ona sprawdza się doskonale. Miałam ją na sobie na ślubie. Miałam ją również, miałam mieć ją na komunii, ale było cieplutko. Zawiązuję ją sobie tutaj, zakładam płaszcz lub nie i ona po prostu prezentuje się tak doskonale, jest tak piękna, że nie mam słów. Tak więc zawsze miałam ją na takie tylko wielkie okazje, a teraz postanowiłam, że powieszę ją sobie również w szafie tak codziennej, może nie tej codziennej, ale takiej z kurtkami, płaszczami i rzeczywiście będę ją nosić, bo aż żal jej nie nosić. Ona też pasuje na głowę, więc na plażę jak znalazł. Ta sukienka oczywiście zostaje, to jest jedna z najbardziej uniwersalnych rzeczy w mojej szafie. Za miesiąc będę robić podsumowanie roczne, co ile miałam na sobie i jestem ciekawa, ile razy miałam na sobie tę sukienkę, bo wydaje mi się, że na maksa mało. No i właśnie zobaczymy, jak to wyjdzie. Następnie jest taka strojna sukienka z długim rękawem i ona jest taka, że moja siostra ją nosiła, moja przyjaciółka ją nosiła i zawsze jest ten problem, że ona jest świetna na letnie wesela, ale jest z długim rękawem. Co prawda ona tak nie grzeje, bo to jest bawełna czy wiskoza, no ale zawsze beka. Natomiast zostawiam ją, zostawiam ją, może się jeszcze przyda. Kolejna sukienka to sukienka na wszystkie okazje. Miałam ją teraz dwa dni temu na komunii mojej chrześnicy, miałam ją dwa lata temu na komunii również mojego chrześniaka. No ona jest bez, bezbłędna, po prostu bezproblemowa, biorę, zakładam i jestem Zachwycona, więcej o niej mówiłam w lustracji, więc też Wam polecam tę, tę majową lustrację do wglądu. I teraz mam trzy sukienki takie strojno, nie wiadomo jakie. To jest sukienka z odkrytymi plecami. Ja ją zostawiłam sobie, wydaje mi się, że jakoś w styczniu ją wyjęłam albo w marcu i mówiłam sobie, że właśnie pójdę w niej na koncert, pójdę w niej do teatru. Nie chodzę w niej. Piotr też zawsze jak mówię, że chcę ją założyć, to on mówi, no gdzie, ja idę tak normalnie ubrany, a ty się tak wystrzelisz. No i rzeczywiście, wszystko w mojej szafie inne, jak nawet się tak wystrzelę, to wyglądam tak w nieprzekombinowany sposób. Od tej sukienki jednak się już wymaga czegoś więcej i ja na pewno w nią nie wskoczę teraz w upały, bo ona na bank jest z poliestru, więc odkładam ją, jeszcze trudno jest mi się z nią pożegnać. Niby nie miałam jej od Sylwestra dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego, ale jednak no jeszcze czuję wewnętrznie, że nie jestem gotowa, żeby się z nią żegnać, więc absolutnie tego nie robię. Kolejna sukienka to sukienka po mojej bratowej w tym roku. Nosiłam ją dosyć często. Miałam ją przede wszystkim na dziewięćdziesiątce mojej babci. Bardzo mnie to śmieszyło, bo miałam tę sukienkę również na osiemdziesiątce mojej babci i ja ją sobie tutaj odłożę, gdyż ona będzie do schowania, bo to jest poliester, więc na upały absolutnie, ale jeszcze chcę nagrać zaległą rolkę na Instagrama właśnie z przygotowań do dziewięćdziesiątki mojej babci, no bo właśnie chciałabym, żeby te moje treści tutaj w internecie były takie, że możesz chodzić w tym samym i że to jest w ogóle mega zabawa, nie? <laughs> Że to nie jest jakiś wstyd albo to nie jest tak z potrzeby ekologicznej, tylko to jest mega fun, mega fajnie tak chodzić. Następnie mam nową sukienkę. Jeżeli widziałyście lustrację, to wiecie, że na wesele kupiłam sobie nową sukienkę z poliestru z sieciówki na raz i wydaje mi się, że ona będzie na raz, ale jeszcze nie chcę jej wyrzucać, w sensie nie chcę jej sprzedawać, bo może mi się przyda, może będę chciała gdzieś w niej pójść. Było mi w niej swobodnie, wygodnie, może nie w moim stylu, ale może czasami chciałabym coś takiego ubrać. Jeżeli nie ubiorę jej przez jakieś pół roku, rok, jeżeli poczuję w końcu, że to nie jest to, no to wtedy się z nią pożegnam, wiadomo. Więc na ten moment zostają dwie sukienki, z trzema się pożegnałam. Mam również dwie spódnice. I ta spódnica, jak ona jest bez rajstop, to ona się tak elektryzuje, tak przykleja, a mimo to jakoś <laughs> tak ją lubiłam teraz w maju. Miałam ją tylko trzy razy, ale to całkiem dużo, bo ona jest odpowiednia właśnie na tę pogodę, więc mimo wszystko jeszcze ją zostawię. Wolę zostawić taką dużą poliestrową płachtę różu niż du- dużą poliestrową płachtę czerni, <laughs> jeżeli już muszę wybierać. Natomiast ta sukienka z Mormua, przewspaniała spódnica z dużym rozporkiem, ona jest z tak doskonałego materiału, że nie wiem, czy będę miała jakąś okazję teraz w czerwcu, w lipcu, żeby ją założyć, ale na wszelki wypadek zostawiam. Następnie body i topy, to jest ich czas oczywiście, bardzo uniwersalny ten krój, czarny oraz y, oliwkowy, świetnie się nadaje dla mnie i zimą, no ale przede wszystkim wiosną, jesienią y, i latem. Y, dodatkowo mam jeszcze takie cienkie body y, i ono z przodu, przez to, że ja mam duże piersi, wygląda tak, że się zastanawiam czasami, ale jak ktoś mi jakieś zdjęcie zrobi tyłem, gdzie, wiecie, jakieś rodzinne spotkania albo spotkanie ze znajomymi i ja gdzieś tam jestem tyłem, to ja mam tak piękne plecy, <laughs> że to jest po prostu, tak mnie to zachwyca, że to jest tak wielki dekolt z tyłu, że bez stanika ja zawsze o tym marzyłam i to jest właśnie dzięki Unseen, że ja bez tych staników chodzę i mm, że się tak odważyłam to robić, więc no uwielbiam, jak to wygląda. E, I dodatkowo mam dwa topy, tego jeszcze w tym roku nie nosiłam, ten natomiast sprawdza się świetnie, troszkę jest może za długi, e, ale kto co lubi, to jest Unseen, to jest Yellow Meadow. I wszystkie one oczywiście zostają, tak naprawdę dopiero wkraczają do gry. I zobaczcie, ile tego jest. To jest mało materiału, ale produktu jest pięć sztuk. I teraz koszulę. Powiem Wam, nie lubię tej koszuli. Zakładam ją i mam takie, że się cieszę, że ją założyłam, ale to nie jest ta wygoda, którą lubię. I teraz mając pięć takich koszulek, mam założyć to, nie podoba mi się i ja nie wiem, co z nią zrobić, ale nie chcę jej teraz w szafie i nie wiem, czy ją wyrzucić, czy nie. Z tych wszystkich koszul chcę zostawić na pewno te dwie, one są z Lumpeksu. Je jeszcze zakładam i rzeczywiście chcę nosić. Te też bym chciała. Te też zostawię, zobaczymy. Na pewno zostawiam te, bo to jest koszula po moim dziadku, ona jest taka yy, gruba i ona się idealnie nadaje zamiast bluzy, ale też jak jest dosyć ciepło, to jest koszulą i nie przeszkadza. Następnie mam cztery y, kimona, właściwie trzy. Dwa z Yellow Meadow, y, to oraz te takie niebieskie, ale niebieskie pożyczyłam kilka miesięcy temu mojej przyjaciółce, ona je nosi, więc niech się cieszy. Ja mam wystarczająco ubrań. E, krótkie kimono jest takie trochę koszulowe. Mm, właśnie jeżeli mam je na sobie, to y, często dostaję pytanie, co to za koszula, a nie co to za kimono. Natomiast te duże, no to już wiadomo, że szlafrok. Y, dodatkowo mam te z Look by Lux, fantastyczne. Zostawiam je jeszcze, bo nie jest aż tak gorąco. I mam jeszcze jeden, jedno kimono właśnie z tych nowych rzeczy, no ale to później.
I teraz spodnie. Spodni tu jest wciul. E, zacznijmy od tych pierwszych. Yellow Meadow e, Reserved, e, Reserved przed, sprzed wielu, wielu lat. Mm, bardzo lubię te spodnie, tak samo te podfruwajki e, piżamowe z Yellow Meadow, no to jest coś po prostu wspaniałego. W tych ostatnio się wywaliłam na twarz przed nogami pani. Było bardzo śmiesznie. One są rzeczywiście no, takie dosyć niebezpieczne. Muszę je sobie tutaj mocniej zszyć, no bo schudłam i one rzeczywiście mi trochę spadają. Muszę to zrobić jak najszybciej, ale zdecydowanie zostają. Zastanawiam się, czy zostawiać te, ale chyba nie, bo to jest tak, że ja też muszę myśleć przyszłościowo y, o tym, że niektóre rzeczy po prostu muszę zostawiać na później, żeby jesienią nie być znudzoną. Muszę mieć efekt świeżości, więc te niech idą na jesień. Moja babcia naprawiła mi spodnie, moje ulubione dżinsy to są tak basicowe spodnie. Jestem ciekawa, czy w tym roku też wygrały, jeżeli chodzi o zestawienie roczne, bo w tamtym były najczęściej noszoną rzeczą w mojej szafie. No i rzeczywiście teraz jak ich nie miałam, to tym bardziej poczułam, jak bardzo pasują do wszystkiego i na każdą pogodę, więc zostają. Tutaj mam dwie pary takich szerokich spodni i to jest trochę tak, że miałam je kilka razy w maju, więc powinny zostać, ale nie zostają, bo właśnie ma być efekt świeżości na jesień, a dodatkowo ja chcę latem nosić inne rzeczy. Latem, wiosną chcę nosić podfruwajki i ja już nawet sięgam po te spodnie czasami, ale z taką y, niechęcią. <laughs> To nie jest tak, że wow, super, sięgam, tylko to już z takiej ostateczności, a skoro mam te spodnie, to y, wystarczy. Tutaj mam y, takie podfruwaje oraz y, dżinsy i te dżinsy, obcisłe dżinsy, one też zostają na jesień, a podfruwajki wracają do szafy. To jest właśnie to, że ja, y, kiedy mam taką roboczą szafę w ciągu miesiąca, to rzeczy są w praniu, na suszarce, y, w, na takiej, na takim wieszaczku rzeczy za czyste do, za czyste do prania, ale za brudne do szafy. I potem w tej takiej docelowej szafie jest tak mało ciuchów, że mi się wydaje, że nie mam nic. A potem jak sobie to wszystko powieszę na jednym wieszaku, wyjmę z prania, wyjmę z, z wieszaka i posprzątam z każdej przestrzeni, to okazuje się, że tych rzeczy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Następnie są spodnie garniturowe i to jest trochę taka sytuacja jak z tą koszulą, czyli mam sentyment, lubiłam te rzeczy, ale teraz je zakładam i mam takie hmm. I to nie są jeszcze rzeczy do wyrzucenia, bo jeszcze nie jestem y, emocjonalnie na to gotowa, ale wiem, że one y, no, muszą przejść jakiś test i prawdopodobnie wrócą Na jesień, nie wiem, i wtedy zdecyduję. Kolejne spodnie, one są ze mną właściwie cały rok, bo ja czasami jak ktoś do nas przyjeżdża, to w nich śpię, ale latem wkraczają do gry jako prawilne, prawdziwe spodnie na co dzień. Zostają. I tu mam jeszcze spodnie z bierzmowania. One są bardzo szerokie, tyle że one są trochę nie na moją sylwetkę, one są tutaj bardzo obcisłe, a ja jednak mam dosyć rozbudowane biodra. Tak po prostu mam tutaj już kości, więc nawet to nie chodzi o to, że o, mogłabym do nich schudnąć, tylko taką mam budowę, ale lubię je. I to jest tak, że akurat je czasami nawet biorę gdzieś na wyjazdy i może nie zakładam, ale mam taką chęć, więc one jeszcze na ten czerwiec zostaną. Może coś się wydarzy, że ja je założę. Miałam je w tym miesiącu w teatrze i fajnie się w nich czułam w teatrze, więc one tak... Jutro idę do teatru, może właśnie jutro je założę, tak żeby założyć, żeby mieć poczucie, że je noszę. Więc zostawiam i się fajnie tu uluźniło. Mam trzy koszulki, ale tak naprawdę... Trzy koszulki, ale tak naprawdę pięć, bo mam trzy białe. Jeszcze jedna jest w praniu. Mam tę oliwkową z Honko Store i mam tę z Yellow Meadow. Ta jest taka, że ja ją lubię, bo jest dużo koloru i jak ja sobie ją założę z różową spódnicą, no to jest zajebiście, ale... Mm, takie słabe ogniwo w mojej szafie. Wszystko zostaje. Kolejna rzecz to bluzka z długim rękawem. Ja już bym ją odłożyła, ale zostawiam, bo jest dziwna pogoda. Dodatkowo trzy bluzy. Jedna bluza z napisem, którego nie widać. Zostaje i dwie bluzy z kapturem też zostają, niestety. Natomiast tutaj sweter po babci i sweter z lumpa odchodzi w zapomnienie na ten czas wiosenno-letni. Nie nosiłam, nie będę nosić, chcę nosić inne rzeczy. I teraz przechodzimy do sekcji nowości, starości, wyjmowania rzeczy z szafy. Najbardziej ekscytują mnie dwie rzeczy. O tej spódnicy właściwie całkowicie zapomniałam, to znaczy jak widziałam ją na zdjęciach, to miałam takie hura, hura, a teraz jak właśnie wyjmowałam rzeczy, to zapomniałam, że ją wyjmę i jak ją zobaczyłam, to się bardzo ucieszyłam. Przepiękna spódnica z takim delikatnym rozporkiem, z Ansin i noszę ją sobie z topem z Ansin i wtedy no po prostu cudne. Mam jeszcze bluzkę z tego. W tamtym roku właśnie wybrałam sobie taki zestaw i w tamtym roku ta bluzka zupełnie mi nie pasowała i jeszcze nie zdążyłam jej sprzedać ani oddać. No i w tym roku, w tym miesiącu podczas jakichś tam porządków właśnie w magazynie Przymierzyłam ją i super wygląda, więc chyba sobie ją przyniosę, bo mimo że mam dużo bluzek, no to skoro jeszcze tamtą mam, to czemu by nie wykorzystać, prawda? Yy, przypomniało mi się, że ja jeszcze mam czarną bluzkę. Czarną bluzkę Traćmy Razem Czas, która gdzieś musi być, ale może została w Krynicy. No więc tych ciuchów naprawdę jest dużo. Kolejna rzecz to sukienka, sukienka z Yellow Meadow, przepiękne słoneczniki. No uwielbiam ją max, więc to była rzeczywiście taka rzecz, za którą bardzo, bardzo tęskniłam. Cieszę się, że wraca. To jest sto procent len, sto procent kolor, przyjemność i fantastyczność. Następna rzecz, która mnie bardzo ekscytuje, to spódnica jeansowa. To jest spódnica, którą kupiłam, nie nosiłam, chciałam sprzedać, nie sprzedałam i w tamtym roku naprawdę często ją nosiłam, więc się cieszę na nią. I kolejna rzecz to jest zestaw. Tyle, że właśnie ten szlafrok od tego zestawu pożyczyłam mojej przyjaciółce i ona teraz sobie go nosi, ale mi go odda, bo to będą moje pierwsze spotkania właśnie z tym zestawem. Piękne spodenki, bardzo taki fajny krój, bo one są troszkę dłuższe, więc zupełnie nie krępują. Ten sam print, ten sam materiał na szlafroku, który też jest taki mięsisty, fantastyczny. To jest marka Tosh Tosh, polecałam Wam ją w tym roku w prezentowniku. No i właśnie uznałam, że nie chcę w tym chodzić po domu, bo już mam Yellow Meadow, tylko chcę to sobie zostawić na co dzień. No i właśnie przychodzi ten co dzień Yy, w najbliższych miesiącach. Także jeszcze kolejny szlafrok tutaj do kolekcji. I pierwsze krótkie spodenki. Krótkich spodenek mam jeszcze cztery pary i wszystkie je sobie powieszę. To są troszkę za krótkie, ale zobaczę, mam nadzieję, że mi się e, sprawdzą. Spodnie z Yellow Meadow, które właśnie są od kompletu z kimonem. Kolejne to są jeansowe, kolejne też bardzo wygodne, w wygodnej długości z Medicine. I te po mojej mamie też bardzo, bardzo wygodne i piękne w kroju. Powinnam mieć jeszcze, o, spodenek, to ja mam całą masę. To są kolejne z nich. Wszystkie bardzo wygodne. Te są bardzo, bardzo krótkie, ale mam nadzieję, że w tym roku też mi się sprawdzą. I sytuacja wygląda tak, że ja już nie mam na to wieszaków. Muszę jakoś pokombinować. Tak, muszę to dzisiaj jeszcze uprać wszystko, ale żeby tak odświeżyć, ale przynajmniej żeby tak naocznie zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
To też chcę sobie to powiesić. Kolejnych rzeczy, kolejne kimono. To jest takie moje kimono na plażę, ale nie tylko, bo szkoda mi wykorzystywać go tylko na plażę. Więc to też wieszam. Widzicie, w tej minimalistycznej szafie jest mnóstwo y, właśnie takich szałowych rzeczy, jak na przykład sześć kimon y, i sześć bluzek by nie dziwiło, a sześć kimon to już jest taka przesada. Czasami dostaję też taki, dostawałam kiedyś komentarz, że o, minimalistka, a tyle kimon. No tak, bo ja je noszę na co dzień. Są zamiast bluzy, zamiast koszuli i e, mi się sprawdzają, bo minimalizm nie może być porównywany do czyjegoś minimalizmu. Trzeba e, tworzyć swoją szafę pod siebie, e, a nie pod jakieś szablony. Mam jeszcze dwie sukienki. Sukienka na upały, mam nadzieję, że przyda mi się w tym roku wiele razy. Właśnie też potrzebowałam, już tak czułam od jakiegoś czasu, że jak jest gorąco, to chciałabym coś tak na siebie zarzucić i to jest taka rzecz, że po prostu nagolaska zakładam tylko tą sukienkę i mnie nic nie interesuje. To jest dla mnie sto procent wygoda. I sukienka po mojej mamie, która jest bardzo brzydko uszyta, ale która ma piękną spódnicę, więc ja sobie zawsze do niej y, noszę bluzkę na górę. Jeżeli chodzi o stroje kąpielowe, to mam ich sporo, y, gdyż mieszkam pół roku nad morzem i y, tego potrzebuję, y, więc tutaj nie ma zaskoczeń. Pierwszy na duży biust, dwuczęściowy, to jest Body Maps właśnie do tego pięknego szlafroka i on jest tak niesamowicie uszyty, że ja po prostu mam taką swobodę na plaży, yy, nic z niego nie wypada, wszystko się pięknie trzyma i układa, uwielbiam, bardzo polecam. Yy, następnie mam strój kąpielowy z Panda Wanda, yy, który jest menstruacyjny. Tutaj jest taka, taka sama zasada jak w majtkach menstruacyjnych i on jest na średni i lekki okres. Sprawdza mi się doskonale przez cały rok. W momencie, kiedy gdzieś wyjeżdżam do hotelu z basenem, kiedy wyjeżdżam na termy chochołowskie na Podhalu, no to właśnie jeżeli mam takie, że na przykład na następny dzień mam dostać okres, albo mam już ostatnie dni okresu, no, albo mam na przykład kubeczek też, dysk, to tak na wszelki wypadek uwielbiam mieć ten strój. Trochę wypadają po bokach piersi, ale no ja na jakichś tam termach nie za dużo pływam, a jak pływam na zwykłym basenie w hotelu, no to po prostu się poprawiam i tyle, a wygoda tego, że nic mi nie przecieknie, jest wspaniała, bo tak to bym po prostu nie chodziła na basen w te dni. Od Marty z Yellow Meadow dostałam też nowy, przepiękny, jednoczęściowy strój, który jest tak bardzo mocno wycięty I pięknie zbiera wszystko. Te piersi na mój test taki domowy, gdzie skakałam, leżałam, kładłam się, turlałam, sprawdza się dobrze, bardzo dobrze, bezbłędnie wręcz. Więc jestem bardzo zadowolona. No a właśnie poprosiłam Martę o ten strój, gdyż ostatnio miałam ten. I on jest taki, wiecie, słoneczny patrol, ale no całkowicie nie wypał, całkowicie niewygodny, więc z nim się żegnam. Mam nadzieję, że gdzieś znajdzie nowy dom. To jest Calcedonia, więc chyba taki całkiem niezły materiał do, za do zainteresowania. I mam jeszcze taki sweterek. To jest mój i mojej mamy sweter. On jest trochę taki, że jak się go zakłada, to on spada z ramion. A mimo to <laughs> bardzo go lubię. Jest dosyć problematyczny, ale właśnie fajnie wygląda. Lubię go, więc sobie go teraz też zawieszę. No i taka bluzeczka tutaj na ramionczka też zostawię. Zobaczymy, czy będę ją nosić. No więc tak by się prezentowała cała moja szafa. Dużo rzeczy wyszło na jesień, na zawsze, na nie wiadomo. Ja teraz sobie to wszystko upiorę i będę się cieszyła, że w końcu znów mogę założyć te fantastyczne rzeczy. Zobaczymy, co będę nosić najchętniej, ale zobaczymy to dopiero w lustracji w najnowszym miesiącu. Mam nadzieję, że u Was porządki też niedługo się zaczną i to porządki, które sprawią, że będzie się wydawało, że rzeczy jest dużo, że mamy dużo nowości, dużo świeżości, a nie nowe zakupy. Także tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo, pa!